Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Kris Rolnik zaspał i totalnie wybiegł z rytmu. A gdzie tam do koszenia, chłopie, przecież na deszcz napadał, to, tamto. To kurde, mówię, ty, to kolega dzwonił, że ktoś tam wyjechał w niego, mówi, jedź zobacz, przecież blisko masz. No to ja w tego dziada wjeżdżam. Wjechałem sobie trochę, wszedłem do zbiornika. Mówię, dobra, nie nakosić gnoju. 6-8 chyba, tylko coś to mieć. Ja mówię, bycie na rogi. Heja! Dobrze, że zatankowałem paliwo. Bo ostatnio właśnie jak był ten pożar delikatny, coś tam się odbiła słowa. To no, mówię, tego paliwa jak najmniej w takim bądź razie i tam nie było dużo. No, to się sobie do zbiornika sypieć. No i kosimy tego butterfly'a dziada. Jedynka 13 na godzinę, bo to jest górka. Tam za górką już obkosiłem, bo tam no niestety był mak. Mak. Nie nagrywałem, ale mówię, że był mak, nawet było widać. I tak chciałem się bardziej skupić na tym, co ja robię, aniżeli na nagrywaniu. Także tam był mak. Tyle wam mogę powiedzieć. Z mojego serca duży mak. No i niestety tam chmury są potężne, od 6 rano ma padać. Jak ja dzisiaj tego nie wypchnę, to już nie będzie chyba po co jechać. Bo to ma być... Miało nie padać jutro, ale no niestety taką sobie tutaj przycinkę robię, żeby jechać od dołu, od tej lepszej ziemi. Będę szedł w stronę góry. O, jak tu widzicie, widać, mam nadzieję, że coś widać w tym telefonie, to również są te maki. No niestety, tam gdzie on miał miejsce, to te maki wyskoczyły. Tam jest jakaś zwierzyna mi pochodziła po tamtym rzepaku. No i tak jadę, no już mamy po 21. Kawę wypiłem, jeszcze mi jeden kawałek został 3 km stąd. Kurde, że on nie poszedł wtedy. To powiem wam, że mogłem palić sieczkarnię i tam sobie nawet mała działka, to widziałem ją się pacharza, tam chyba 60 darów. Coś tam pokosiłem, może zostało ze 40 parę, trzeba było walnąć sieczkarnię na dół, bo on jako tako był suchy, tam miał chyba około 7. Tylko że te panele mi stawały okrasem. Ciągle byłem zapchany. Zobaczcie, ludzie myszy, zboże. No i to jest kara za nierobienie samosiewu.
Kara przyszła od razu. Ogólnie ich nie ma, jeśli chodzi o jakiś bardzo ładny. Ale jak tylko miejsce, jeszcze te myszory mi wygrzebały po prostu tą pszenicę z ziemi. Mniej więcej tych tam 800 jest tam, gdzie były myszy. Mam nadzieję, że wam tutaj gdzieś tam dojedziemy do tych sieka, sieczkarnia, sieka. 8 razy się tu zapchałem pierwszym razem. Powiedziałem, ni cholery, ten dziad się po prostu nie nadaje do koszenia. I miałem rację. No może też te noże w sieczkarni pomogły, ale moim zdaniem pomógł ten deszcz. On tutaj przyspieszył to. No, że on się po prostu nadaje, tak? Wiecie, o co mi chodzi. On taki był zgruzowaciały, zgruzowaciały. Teraz to można powiedzieć, że się jedzie w tym rzepaku 10, 11, 12, 13, no w zależności gdzie, jak, w którym miejscu, a nie jakieś tam jeżdżenie 9, 10, maksymalnie 8 i szarpanie się. I syf do zbiornika, i zielenina. To jak leci zielenina, a kombajn dobrze ustawiona, na innych polach nie leciała, lecą wszyściutki, gdzie wiatr był tylko 700, no to jak to jest? No jeszcze nie dojrzały, no i po prostu te łuszczyny na dole, które jeszcze nie doszły, szły na sieczkarnię, no może tam nie szło ich wiele, no ale po co sobie niszczyć moją pracę, tak? Nie używałem tutaj glifo, choć było tej zieleniny, ale mówię nie, bo się wiedzie, osypie. Kombajn jak jest dobrze ustawiony, to tej zieleniny i tak wiele do tego zbiornika nie wpada. Trzeba mieć dobrze ustawione górne sito, dolne sito, no i rura. Także dolne sito nie mam całkowicie zamknięte, z tego względu, że jest suchy i by dużo wracało do zbiornika. Wolę troszkę trudniej się nakosić, ale bez połówek. Obroty będą około 800, to był wieczór. Ale ja wiem, że on już jest dobry. Sieczkarnia ładnie teraz siecie, naprawdę, jak te noże obróciliśmy, to nic z tego nie zostaje, ono to tak ostre, wiecie, jak to są te. Naprawdę, no to jest dobra inwestycja, te noże zębate. Gdzieś tu wcześniej były te gładkie, jakieś tam takie dziady, no już takie te. Ale Piotrek mi polecił, mówi, załóż te zębate, zobaczysz, jak będziesz szedł. Jak to będzie golić zboże, jak to wszystko będzie pięknie różowe. No i racja, no. Wiadomo, że przy rzepaku dostają trąbę, ale mówię, dobra, no, mówię, popadało gdzieś tam te. No może warto obrócić, przy okazji okazało się, że kolejki były powybijane, popękały. No i tutaj właśnie dojechałem dotąd i zaraz zobaczycie. I tu są takie grupki moje, o. No i przerzuciłby je przez kombajn, ale nie wiem, czy nie będzie tego za dużo. I Tą kubkę. No i dotąd dojechałem. Dosłownie nie wiem, czy to zostało kilkanaście metrów, bum, zapchany. Ja mówię, ty dziadu, ty. Jechał znowu parę metrów, bum, zapchany. Ja mówię, no to jest niemożliwe, mówię, przecież przyjechałem do Strikera. Mówię, szedł, pięknie wszystko, a tu zapchany. Mówię, nie, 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 on mówię, zgłupiał. Zgłupiał Butterfly jak nic. Ach, tylko lukła wciągnął to. Zawsze te początki na wieści zawsze mówiono są trudne. Zawsze mi się to powtarza, że one są naprawdę trudne i teraz to jest moja następna kubka. Wy jej nie widzicie wcześniej, wróciłem na rzepak. Jak to mówią, delikatnie, delikatnie. No, nawet się nie chcę chwycić. Nawet się nie chcę chwycić. Nie chcę wpaść do headeru, bo to jest tak to ciałem, że ho, ho, ho. No dobra, pójdę do płotu. No dobra. To jest słowa rzepaku, to się coś weźmie, coś tam się rozciągnie, a jak nie, to się zostawi. No, czym się rozciągnie, albo gruberem, albo coś. Kultywator to zaraz będą łapy strzelać, a w gruberze wezmę, tam nie ma żadnych wałów, nie ma żadnych tych. To się po prostu porozciąga, nie ma co się tym przejmować. I już Chrystus się zagadał i za wolno jeździ. Nie jest to szałowy rzepak, no ale dobra. Na oko. Na oko już 2 tony jest z hektara, bo około, no myślę, dobre 5 już było stąd wywiezione. No i tu została, myślę, no 2,5 kubika. Na przyczepie gdzieś była około, nie wiem, zobaczymy jutro. Strzelam. Na pewno 9, może nawet trochę więcej, bo to nie to też nie są ogromne, tylko takie około 80 parę, po 90, no to może 3 tony było. Może 3 tony było, może nawet troszkę więcej, ale dobra, no to załóżmy około 9 ton pojechało na przyczepie, plus 5 daje 14, no jakby dało było 15, to byłoby 2. No i teraz kurde, tutaj musiałoby nasypać lepiej.
Aniżeli tam, to nie jest tak właśnie, mimo że to jest górka, ale nie było tego maku tutaj tak wiele. Nie było przestrzeni. Wydaje mi się, że tu będzie lepiej. No ale tu 3 ton niestety, ale chyba nie uda mi się ukręcić. Mimo że wytrzymałem te emocje do końca, to wydaje mi się, że 3 tony tutaj to jest nierealne. Z tego względu, że tam były te maki, dużo było takich dziur. No ogólnie no nie było tam szałowo i tam na pewno wyszło gdzieś w granicach 2,5 tony, więc tutaj musiało być 3,5, żeby naciągnęło to do przynajmniej 3 średnich. A jeszcze gdzieś tam mi poleci, jak napisałem właśnie w tym bazarze, że bardzo fajnie plonował, super rewelacja. To już mi właśnie powiedział, że tak samo ze Smolic, nie ze Smolic, wróć, przepraszam, ze Strzelc jest bardzo fajna odmiana właśnie na lżejsze ziemię, Chrobry. To bardzo ładnie plonuje. Trafiłbym taki kawałek w tym roku, 3 hektary. No naprawdę, 1,5 hektara to jest fajne takiej góry dziadostwa. No i tak sobie właśnie myślałem, a żeby sobie go sprawdzić, co on tam będzie mi, co on mi tam będzie robił. Świeci na świeci, to muszę mieć halogeny włączone, bo inaczej nie udadzę. No i tam bym chciał sprawdzić, co taki Chrobry zrobi. Znalazłem bazara, ale później do pana zadzwonić. Muszę do pana zadzwonić jeszcze raz tam. Gdzieś go znalazłem w okonku bazara. No i póki co jest dostępny, sprawdzić dostępny, mówi, że jest. No ale to jutro ma padać. To ma zajmę jutro, czy on wchodził zasypie, czy z tą zaprawą Buteo, czy bez zaprawy. Zobaczcie, to gdzie były myszy, to jest nic. I hydrostat do przodu. Motowidła muszą być tak blisko, bo niestety, bo inaczej tutaj się nie uradzi, bo tam przy tej kosie, to nie widzicie, gdzie on jak wziął telefon do ręki, ale tam po prostu przystaje, ona jest taka rumuńska i on grunt jest tak twardy, on sobie przystaje, tam mi się po prostu, wiecie, zbiera na kosie i musiałbym cofać. Ale widać, że ta łatwo nie idzie. Się zgarnia, sypie, sypie. No i jest tutaj słabizna, no i tutaj wziąłem te myszy, no to automatycznie samo się spłynło. One wykopały to spod ziemi po prostu, no to było fajnie, bo one gdzieś tam podchodziły częściowo, potem też Wpadłem tutaj, zasiałem, drogą aktywną samo siebie porozrywałem i ogólnie ich nie ma. Kłania ani nic, tak jest w porządku, tylko tam gdzie te myszy tu kopały, no to co? Automatycznie lądują do zbiornika, ale nie jest duży problem, mam nadzieję. No, sypie się dosyć ładnie. No ale ja zasuwam 12. No i w tych słabych miejscach przyspieszam, bo to szkoda czasu, tak? Jest już późno w nocy, nie wiadomo ile to pozwoli, no. O, tu właśnie stanął tam. Ale grubnie teraz. Grubnie. Gdzieś to poszło. Może trzeba tutaj niżej spuścić jeszcze ten header. Nie chcę, że zielenicy znowu dole jest, bo też jest. Niestety środek kopać, bo niewiele placów przepuścił. Ja tu miałem dylemat po prostu na wiosnę, czy to poprawiać tym nawigatorem, czy nie poprawiać, no i teraz wiem, że oczywiście wolny Polak podpowie, tak? Było poprawić. Bo ta wiosna długo była zimna, długo taka niesprzyjająca na wigor tego rzepaku i można było już na posiewy zrobić na przykład. Przynajmniej uwrocia. No, po górach już się świeci. Ja tylko marzę, żebym skończył ten rzepak, no nawet jakby tamten wyspanie, no to trudno. Trudno, to już gdzieś może przyjadę nawet tym headerem zbożowym i już nie będę tego wyciągał. Wyciapię ten pasek, no i tyle. Zobaczę, jak się poszli na tym drugim ślimaku i będę miał wtedy jakiś zapach. A na razie to walczę z czasem. Jakieś tam ślady pojedyncze są, ale to też nie wiem, czy w tym roku nie są. Jakieś tam momenciki, czy nie, zielenina nie puka ten ciągnik, bo normalnie się nic nie odbywa, no i tak może być, że i właśnie nie ścieżka, nie ścieżka. No tak wygląda. Ja przydałoby się tą ścieżkę brać w drugą stronę, no ale niestety tak trzeba będzie robić. W tą stronę to się nie jechało, ale myślę, że to pójdzie. Dobra, ja was tu nie będę przynudzał. Plon Butterfly'a będę brał jutro. To gwieździłem, to mam nadzieję, że powiedziałem. No ale ogólnie on tam też był gdzie kwadrat, tam obrosił gdzieś tam pasek i rzeczywiście, mimo że tam była dużo lepsza ziemia niż tutaj, to on też się nie spisywał. To nie jest po prostu chyba wina ziemi, Wina odmiany, że taka jakoś no, nie poradziła sobie z tym zimnem w ogóle, można by powiedzieć, tą wiosną, bo on był pierwszy posiany jako pierwszy, wyglądał najpiękniej. Z jesieni przyszła wiosna i totalnie nie mógł sobie tutaj, nie mógł wystartować, można by powiedzieć. Ja myślałem, że to jakiś opryskiwacz po czymś, coś tam, coś tam, ale mówię, no nie, niemożliwe, no całego pola bym nie zgwiździł, czy choć jakiś tam, nie wiem, parę przejazdów, to jest dosyć duży kawałek, bo 9 hektara równiutko. Także to jest niemożliwe, żeby, wiecie, coś tu nie zadziałało, jeśli chodzi o herbicydach czy po czymś, jest to nierealne. To była taka odmiana. No i co? No i miejmy nadzieję, że już teraz już wszystko wiadomo. Jak widzicie, nie warto się szarpać, jak jest rzepak niedojrzały, to się zapycha kombajn, to, tamto. Idzie ta praca powoli, czyli mamy duże zużycie paliwa, plus nasza czerwona siła na wyciąganiu klawiszy. Oczywiście tam mam naprawiony czujnik tam na klawiszach i wiecie, rzepak to jest chwila, moment, to mi pokazywało, że jest. Także nie grzałem tutaj wałów ani niczego, tylko po panelach to wsadziło, bo on zaraz tam, wiecie, nazbierał, nazbierał, zaraz mi czujnik zaświecił, że na klawiszach stoi i cyk, no to parę minut wyciągania, wiadomo, to tam wejść, to tamto i tak trzeba swoje odbębnić, ale no nie jest taki, wiecie, spracowany, że o. Także dosyć łatwo to się wyciągało, tylko wiadomo, no, nic przyjemnego, tak, siedzieć w tych klawiszach i rzepakiem się szamotać z tymi klawiszami. No to wiadomo, a dzisiaj zrobiłem drugą koszulę, mówię, nie, nie, dzisiaj mnie już nie załatwisz, rok. Wziąłem sobie podcieni Claasa zieloną, mówię, a no to trzeba kolory dobierać. Kiedyś się śmiałem, miałem czapkę taką zieloną, koszulę taką fajną zieloną, kosił, nic się nie działo, to mówię, może trzeba się inaczej ubierać po prostu na kombajnie. Bo jak inny kolor, to się gryzie idzie, tak? A tutaj rogi pokazuje. Tym śmiesznym akcentem, mam nadzieję, kończę tutaj dla Was vlog o Butterfly'u. Niestety chyba film Kazara, nie wiem, co się stało, ale chyba nie mogę go znaleźć na karcie. Jest ze Strikera, ładuje się już kilkanaście godzin. Chyba niepotrzebnie go puściłem w 4K, bo na 1080 60 klatek i też byłoby fajnie. A chciałem, żeby było tak dosyć ładnie, fajnie, to puściłem go w 4K i niepotrzebnie. Także tak to wygląda. Ulica Rolnika. I tylko ja w polu wojuję. Nikogo nie ma. Pszenica mokra, sprawdzałem gdzieś tam na ząbka, to mięciutka. A tu było się nie zastanawiać, szukać kwadratowych, tylko pędzić po rzepak. No tymczasem do usłyszenia, cześć.